Abyś nie, nie, nie z tego bakielitu czy plastiku coś nie odprysnęło, no wtedy jest źle. Ale jeżeli nie, to styki wyczyścisz. O, pokażę wam. I polecam. Proszę bardzo. Iglaczki. W Leroy Merlin dwadzieścia dziewięć złotych. Takie same w Auchan kupiłem za osiemnaście złotych. Iglaki w sam raz. Płaski, kwadrat, okrągły, trójkącik, półokrągły i płaściutki. Tyle ci wystarczy do takich drobnych robótek, jak to się mówi. I wsadzasz kropelka superglue czymś metalowym, rozciągasz po całości, trzyma się, nie ma prawa. Później, jak już wszystko, że tak powiem, ten wazelina techniczna, całość, ciach, jeżeli wymaga.